Witam ponownie, tutaj Michael z U S A. Proszę zobaczyć, jakie tutaj mamy tematy, jakich firm kombajny, jak wygląda dealer. Wejdziemy sobie tutaj na plac, proszę bardzo. W drodze do Bizona, Bizonik i tutaj mega klasy, jelonki. Zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. O, proszę. Stoją jakieś używane. Proszę, nawet mamy tutaj na gąsienicach, jakby nie było. Jelonki stoją, leksjony. No i tak mniej więcej będzie to fajne porównanie gabarytowo, jak to wszystko wygląda.